Na, na co dzień żyjemy w tłumie, w mniejszym czy większym, ale w tłumie, który nas w siebie wciąga, przemożnie na nas wpływa, kieruje nami i często rządzi. Jest to tłum klasy, grupy, towarzystwa, zbiegowiska. Tłum publiczności, telewidzów, masowych odbiorców i konsumentów. Tłum skandujących, rechoczących, zakrzykujących. Tłum zwolenników, wyznawców, fanów, kibiców. Mówi się szary tłum, mimo barwnych ubiorów, bo giniemy w nim, zatapiamy się w jego masie, stajemy się tylko jego elementem, a nie naprawdę sobą, nie osobą. Trzeba więc wyrwać się z tego jak, jakiegokolwiek bądź tłumu, żeby uwolnić nasz umysł, serce, wolę, sumienie. Stać się to może tylko przez spotkanie kogoś, kto widzi ciebie niepowtarzalnym, odrębnym, wolnym. Tym kimś jest Jezus, który wciąż gdzieś niedaleko przychodzi, a na którego nie można gapić się stojąc w tłumie. Trzeba wyjść i pójść za Nim, choćby nawet zupełnie samotnie. Pójdźmy więc za Chrystusem.